Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj będziemy mieli challenge razem z Muffiną.
Ze mną.
Z tobą.
Jaki challenge?
Challenge polega na tym, że skaczemy do Dediego i kupujemy sobie prezenty do 100 zł, coś takiego.
150.
Pewnie ja przekroczę tak jak zawsze, bo ja zawsze znajduję najlepsze rzeczy. I to ja wygrywam zawsze, żeby nie było.
I zobaczymy, kto z nas kupi lepszy prezent drugiej osobie. To, co ja kupię Kitkowi, Kitek odpakuje na końcu odcinka, a to, co on mi kupił, będziecie mieć w moim filmiku, także zapraszamy.
Słyszałeś to?
Nie.
Powtórz, powtórz jeszcze raz. A najgorsze jest w tym wszystkim, że nikt nic nie kupuje chomisiowi.
Ale chomiś ma już wypełnienie, on już jest pełny.
Razem stwierdziliśmy, że zgłaszamy sprzeciw, chomiś się wyprowadza.
Miłości. Kitek. Kitek!
Co?
Przypominamy o subskrypcji i o łapkach w górę, jeśli chcecie większą ilość.
Challenge, a my przechodzimy do filmu.
Do sklepu. Dobra, Kitek, ty zaczynasz, ja po tobie wchodzę.
Dobra, my już wróciliśmy ze sklepu, więc czekam na moje prezenciki.
Ty już mi dałeś i ja odpakowałam u siebie twój.
Pokazałbym wam, co kupiłem takiego mega wielkiego, ale wydaje mi się, że i tak kupiłem w sumie lepsze rzeczy.
Tak, i to teraz zaczynamy od pierwszej części, znaczy od pierwszej rzeczy.
Dawaj.
Wy koniecznie zobaczcie, co ja mu kupiłam, znaczy co on mi kupił.
Co to jest?
No zobacz.
Co?
To jest lisek.
A co ja mam do lisa? Wytłumacz mi,
Bo lis to też kot. No nie?
co ja mam do lisa?
No bo wygląda jak kot, ma ogon jak kot, ma uszy jak kot, dlatego ci to kupiłam.
Weź, poczekaj, odpakujemy to.
Jakie skupienie, o matko. No i dawaj, przymierzaj. O matko! Na drugi koniec!
Prawie włożył to, nieważne.
Do sąsiada przeleciało!
I to jest dla mnie.
Tak.
Ja to ci oddam, proszę cię bardzo.
Nie, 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 ale nie, proszę cię, uszczęśliw mnie. O, jak słodko wyglądasz. O, jaka łapcia.
A bo są jak rękawiczki chyba.
No, jak to słodkie. Nie no, ja to jestem genialna w te prezenty.
Czekaj.
No, czekam.
A ja!
Haja! Właśnie, Kitek, co to za tobą stoi?
To jest ogon. Co?
Nie z tej strony.
Co? O! Kalendarz Toca Life World.
No.
To jest kitkowy kalendarz Toca Life World.
Czyli tym razem będzie kitkowy, więcej rzeczy będzie z Toca Life World z kitkiem, a unboxing będzie już niedługo na kanale, jeśli zostawicie dużo kciuków w górę.
Choinka została lisem.
Super. O, jak słodko. Załamała się. Dobra, idziemy dalej. Dobra, Kitek, słuchaj, bo ja mam tak.
Choinka nie wytrzymuje ciężaru.
Posłuchaj, to są płatki, które już testowaliśmy, a do nich potrzebujesz tej słodkiej miseczki z pandą.
Poczekaj, naprawiam. No i to są płatki. Mleka.
Jest przesłodka, prawda? No powiedz, co o niej myślisz. Ja uważam, że jest rewelacyjna.
Nie no, ogólnie miska bardzo fajna, tylko że ja bardzo rzadko jem płatki mimo wszystko tak naprawdę.
A to ja z chęcią zjem za ciebie w tej miseczce.
A, okej, czyli to jest taka na zasadzie ja kupuję sobie prezent, rozumiem. O, mamy cenę! 15 zł!
Na twoim też były wszystkie ceny.
Żartujesz.
Na każdej rzeczy.
Nie, nie było na pewno. Ja bym zdarł.
No tak. W takim razie przechodzimy do kolejnego prezentu. Proszę cię bardzo, Kitek. Przymierz to.
Co to jest?
<laughs> Czepek kąpielowy.
Sobie chyba żartujesz ze mnie.
Różowy i uroczy i ma uszy kocie.
Dość, że nie mam fryzury, to jest...
O, jaki berecik.
Miał.
Poziom słodkości 100 na 100.
Ta, 100 na 100.
No.
Ja nie mogę. Dobra, dawaj.
No dobra, ale za to, że masz taki...
Stop!
O matko. Kitek, proszę cię, co ty mu robisz? Kitek się w tych rękawicach to wygląda przerażająco.
<laughs> Jak taki Francuz mi się wydaje. Zobacz, ma berecik.
Ja ci chciałam...
No.
Słuchaj, Kitek, a ja ci chciałam podarować berło za twoją wytrzymałość, ale widzę, że no... Ja nie wiem, czy ono ci się należy.
Kitek, to nie jest stuknij głowę chomiczka. A wtedy to też był chomik.
A, poczekaj, a teraz ci pokażę magiczne przejście chomiczka. Tak, no nie, dobra, no i co, my mamy to otworzyć?
Co tam masz?
To jest wielki lizak minionków. O, mamy cenę 20 zł.
Właśnie, to jest jeden duży czy małe? No ja się wykosztowałam na twój prezent.
Dobra, czy możesz mi dać jakieś coś, żebym to otworzył?
150 zł wydałam. Nożyczki w sensie, że?
No, to są okej, o tyle dobrze, że są w miarę praktyczne, bo można z nich wystawić palce, więc wtedy jest łatwiej dużo. Do futerka mi się przykleiły.
<laughs> Co tam się stało?
Coś rozwaliłem.
Coś ty zrobił, Kitek? Łomatko, Kitek! Lizaki! Jak nie chcesz, to ja z chęcią zjem.
Ale że, poczekaj, bo nie rozumiem. To był wielki lizak, jajko i ono...
Aha. Ej, ja serio chciałam dużego lizaka.
Okej, powiem, jest około 10 lizaków. Czy to się opłacało? Lizak za 2 złote?
Nie.
Pewnie nie.
No. Ale fajny efekt.
Ale ładnie wyglądał.
Dobra, to dalej.
Zapakowany.
Swoje życiowe decyzje spisuj tym oto długopisem. Będzie ci pasował do rączek futerkowych.
Po co ty mi, czemu ty mi takie dziwne rzeczy kupowałeś? To są w ogóle nieprzydatne rzeczy.
Urocze są.
Ja ci...
A twoje?
Jak to nie? Moje były bardzo przydatne.
Na przykład?
Ocieplacz na stópki przykładowo?
No dobra, to wygrało życie.
No, więc nie mów mi czegoś.
Moje też są przydatne. Widzowie zdecydują w komentarzach, kto zrobił lepszy prezent.
Kogo lepsze? Dobra, nieważne, wygląda on tak, czy pisze.
Nieważne, ważne, że wygląda.
Jak się go włącza?
Co ty robisz? Po prostu się zdejmuje zatyczkę. Geniuszu. <laughs>
A, zatyczkę. To ma sens. Dawaj, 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 następne. No ile można czekać, no.
Kitek, bo mówiłeś, że chcesz wyhodować brodę, tak?
No, co mówiłem? Nic nie mówiłem, kłamiesz. No.
Mówisz, że ci broda i wąsy nie rosną, tak?
Co? O czym ty gadasz?
Proszę bardzo. Proszę cię bardzo. Teraz już urosną.
To są sztuczne wąsy?
Tak, to są wąsy, bo mówisz, że twoje nie rosną.
Tak nie rosną, o czym ty gadasz?
No mówisz, że masz problem.
Wąsy normalnie, nie, nie mam żadnego problemu.
Kitek ma problemy. <laughs>
O czym ty gadasz? Tu mam problem.
Otwórz to.
Dobra, tak prezentują się wąsy. Tak?
No przyklej. Zawodowy wąs.
To się nie da tego odkleić. To się zrywa.
Jesteś pewien?
Tak.
100% w drugą stronę. I kitek zostaje, ale ci pasuje do tych łapek. Pasuje ci ten wąs do tych łapek. Ale fajnie! Ej, wyglądasz trochę jak twoja postać z Fortnite'a.
No.
Zawsze grasz takim gościem.
W CS-ie chyba.
A no to w CS-ie. Oj, no dobra, naklej na rzęs mu przykleimy następnym razem.
A tu jest jak tu jest klejące. Zepsułaś to.
No właśnie odwrotnie.
Masz rację, zepsułaś.
Dobra, dalej. Proszę bardzo, jeszcze do twojej bujnej czupryny się przyda.
Tutaj jest.
Zobacz. Zobacz, ale ja ci coś pokażę, ja ci coś pokażę, poczekaj!
Ja nie da się, nie, ostatni raz robię, nie, ja ostatni raz robię taki odcinek. To jest po prostu, to jest nie fair. Ty mi kupujesz jakieś dziwne rzeczy, które nie mają totalnie racji bytu.
Nie, poczekaj, nieprawda.
Prawda.
Zobacz sobie, w jakim kolorze są wąsy, zobacz sobie, w jakim kolorze są twoje łapki i ten warkocz, wszystko do siebie pasuje.
Wąsy, które, dobrze, wąsy, które zepsułaś, łapki okej, przejdą. Łapki naprawdę są w porządku, ale warkoczyk ze spinką w gwiazdkę.
<laughs> Złotą.
W gwiazdkę.
Ej, dajcie znać, co ty myślicie. Mi się wydaje, że jest ładne. Jesteś toksyczny.
Gwiazdę. Kupujesz gorsze, co?
Toksyczny. Wyzywasz moje prezenty. Tam jest mi przykro.
Bo mam rację! Jak można mi takie rzeczy kupować? Wytłumaczysz mi, na co mi to?
Uwaga!
Zgapiłaś. Naprawdę?
Nie, ja kupiłam tobie pierwsze.
Naprawdę zgapiłaś?
Ja to zauważyłam.
Nie, nie, kłamiesz.
Ty mi kupiłeś z Frozen, ja ci z księżniczkami.
Perfidnie kłamiesz. Kłamiesz. Zgapiła od Łukaszka.
No to oddawaj.
O matko.
Oddawaj, bo ja przypłaciłam, mogę to wziąć.
Dobra, to zamieńmy się, proszę bardzo. No chodź tu, siądź, odpakuj, to chcesz?
Nie.
Dobra, no to co, bierzemy się za otwieranie tego jaja.
Ja miałam z Frozen i w środku było... Jego zawartość mnie trochę rozczarowała. Zobaczymy, jak będzie tego.
No pewnie ta zawartość wydaje mi się, że nie będzie zbytnio ciekawa. Tak mi się, nie wiem czemu.
A to tak się zapowiadało mega.
Tak, zapowiadało się mega, myślałem, że będzie to mega fajna rzecz, a...
Mega wow.
Jajeczko.
Smoka. Jajko smoka, jak Hagrida.
Tak otworzę, jeszcze raz.
Jocie, co tu się stało?
Przede wszystkim mamy gumeczkę z taką elegancką księżniczką.
To jest kapciuszek.
Do tego mamy naklejki.
Mnóstwo naklejek, tanich jak nie wiem.
Tak więc, ale nie no, fajne szczerze. Jeżeli miałbym oceniać pod względem naklejki są spoko na pewno.
O, ja je wezmę, ja je na pewno wezmę.
Do tego kredki różowe, no pewnie jakiejś dziewczynie by się spodobały.
Kolorowanka. Mi.
I długopis? Jaki długopis? No bo za mocno uderzyłem. To jest chyba złotowłosa? W sensie roszpunka.
To jest tak, zaplątany.
O. No i ogólnie tak to wygląda. Powiem wam szczerze, że jestem troszeczkę też zawiedziony. Ja miałem nadzieję, że tam będzie jakaś figurka, coś w ten sposób.
Ja też, czekoladki, cukierki.
Tak, jakiś taki po prostu mały ten, a tutaj jest tak, bym oceniał, gdybym miał serio oceniać to jajko, 4 na 10.
No.
A miałem, naprawdę miałem, to miało mega, mega potencjał.
Kitek, bo obiecałeś mi, że kupisz wannę, co nie? Bo kupiłeś mi ostatnio kulę do kąpieli, a nie mamy wanny.
Co? Nie, nie włączyłem.
Możesz się nie ruszać, bo fokus się gubi.
Szukam czegoś.
Dobrze, a w takim razie do kąpieli, jak już będziemy mieć tą wannę, pozwolę ci skorzystać i korzystać z tymi tutaj kaczorami. Różowa!
Mamy takie ładne kaczuszki. Najbardziej podoba mi się, którą wy wybieracie.
Wygląda, jakby były w gniazdku swoimi łapami.
Ja wam mogę jedną odsprzedać.
<laughs>
Złotówka za jedną. Czekajcie, sprawdzę, ile to kosztowało. 15 zł za 5. Zmieniłem zdanie. 5 za jedną. 5 za jedną kaczuszkę. To jest limitowana...
I teraz jest mi przykro, to był prezent.
Powiem wam tak. Ogólnie to sam je hodowałem. To nie jest tak. One są z wolnego wybiegu. Kaczki z wolnego wybiegu. Takie.
Wrodziły się w mamę.
Tak, dokładnie. Więc co? Czemu ty mnie pogrążasz? Ja tu sprzedaję kaczki, rozumiesz?
Tak.
5 zł za jedną kaczuszkę.
Dobrze, kupuję tą.
Wysyłam ją w trybie ekspres.
Kupuję tą i...
5 zł.
Tak.
5 zł powiedziałem.
Tobie?
A komu? No jak to nie?
Nie, tobie nic nie daję.
5 zł dawaj.
No nie.
No jak? To przecież kupiłeś kaczuszkę.
Zapomnij.
No.
Nie, ona cały czas była moja. Nie wiem, o czym ty mówisz.
Były 5, jest 4.
Widzisz, siedzi sobie na kamerze.
No dobra, no to co masz jeszcze dla mnie ciekawego oprócz tych pięknych kaczuszek? Kaczuszki na plus.
Ostatnia rzecz, proszę bardzo. Ten magiczny, niepowtarzalny.
Co to jest? Co to jest?
No trzymaj. Klej! I to taki klej unikornowy! To jest serio klej, jak ja to zobaczyłam, mówię, nie no, musimy to mieć.
Bo... Teraz chciałem się zapytać, musimy to mieć, czy ty musisz to mieć?
<laughs>
Bo to jest w ogóle taka, wiecie, różnica.
My!
Bo, poczekaj, i powiedz mi teraz jedną prostą rzecz.
Jesteśmy razem, my musimy.
Widziałaś, żebym ja używał przez ten czas kleju?
Poczekaj. Wiem.
No.
Kleju do włosów. Bujaj!
Do czego? Więc tak wyglądały wszystkie prezenty od Ani. Mam nadzieję, że wybierzecie mądrze, kto kupił lepsze rzeczy, bo ja kupiłem dużo lepsze rzeczy, nie oszukujmy się.
<laughs> Nieprawda.
Prawda, zdecydowanie. Po raz kolejny po prostu pojechałaś tak 3 po 3 moim zdaniem. Chomiś też stwierdził, że jest po mojej stronie. Widzisz, nie jest tam, tylko jest tutaj. Więc Chomiś postanowił, że bierze moją stronę. Ja wygrałem, piszcie w komentarzach oczywiście, to waszym zdaniem wygrał, kto kupił lepsze prezenty. Chomiś, w zamian dostaniesz jedną kaczuszkę za pomoc w tym. Więc do sprzedania zostały jeszcze 3. Bierzcie się, limitowane kaczuszki. No to co, ja się z wami żegnam. Na razie wszystkim!
Pa!